Witajcie w kolejnym odcinku Pogotowia Polowego. To po raz kolejny znowu zaskakujący odcinek. Ja wiem, że teraz wszyscy jesteście w blokach startowych, albo pryskaliście na szkodniki w rzepaku, albo myślicie o już niebawem o tym, że trzeba siać zboża jare, kukurydzę i buraki. Niemniej jeden jest niezwykle ważki temat, o którym mówiliśmy bardzo dużo na naszych seminariach uprawowych, a mianowicie jak zarządzać kationami wymiennymi w glebie. I oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zaprosiła gościa specjalnego, żeby o tym opowiedział. A kto to taki? Przekonajcie się. Oddaję głos do studia.
Dzień dobry, Marysiu. Mam nadzieję, że pogoda Ci na dzisiejsze pogotowie polowe dopisze, chociaż deszczu nigdy nie brakuje. U nas przynajmniej w Wielkopolsce, zresztą na Polszczyźnie również. Chcemy, tak jak powiedziałaś, rozmawiać o kompleksie sorpcyjnym i właściwościach sorpcyjnych gleby. Przedstawiam pan profesor Bartłomiej Glina, Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu. Na pewno Państwo go znają.
Dzień dobry, witam Państwa. Po pozdrawiamy też koleżankę. My tutaj w komfortowych warunkach, w cieplutkim pomieszczeniu, tam niestety musisz marznąć. Nie wiem, ile było dzisiaj rano, dwa, około jednego stopnia, tak? Także warunki dość ekstremalne.
Bartku, pozwolę tak, bo znamy się już parę lat. Co to, co w ogóle badać w kompleksie sorpcyjnym?
Jak najbardziej.
Zacznijmy od tego.
Ok, jeżeli mówimy o kompleksie sorpcyjnym gleby, o właściwościach sorpcyjnych, no to przede wszystkim musimy poznać, jak duży ten nasz kompleks sorpcyjny jest. Czyli tutaj pierwszym takim zasad-, zasadniczym kryterium, które musimy poznać, to jest pojemność wymienna kompleksu sorpcyjnego gleby. Jednak żeby to oznaczyć sobie, to musimy wykonać minimum dwie analizy. Pierwsza z tych analiz polega na tym, że musimy oznaczyć sobie zawartość czterech głównych kationów zasadowych. I tutaj oczywiście mówimy o wapniu, o magnezie, o potasie i o sodzie.
Mhm. Takie badanie można zlecić jakoś w stacji chemiczno-rolniczej albo gdzieś w prywatnym laboratorium i po prostu zlecić jako kationy zasadowe i oni już wiedzą, że są to te cztery, tak?
Tak jest, dokładnie tak. Jeżeli tak jak właśnie wspomniałeś, w stacji chemiczno-rolniczej czy w jakichś prywatnych laboratoriach środowiskowych, przyrodniczych, zwał jak zwał, jeżeli zlecimy tam im badanie zawartości wymiennych kationów zasadowych, to już powinni wiedzieć, że to są te cztery główne kationy zasadowe, o których właśnie przed chwilą wspomniałem.
Mhm. To jest jedna rzecz. Mhm. Mhm.
I to jest ta pierwsza część.
Mhm.
Natomiast druga część polega na tym, że musimy sobie oznaczyć w glebie też kwasowość hydrolityczną tak zwaną, ponieważ ona nam odpowie na to, ile mamy w glebie wymiennego wodoru, który też de facto znajduje się w kompleksie sorpcyjnym gleby.
Mhm. I tutaj w laboratorium zlecamy co? Kwasowość hydrolityczną.
Kwasowość hydrolityczną, tak.
Mhm.
Z tym, że o tej kwasowości hydrolitycznej możemy ją zlecić, jeżeli mamy gleby takie obojętne, lekko kwaśne, alkaliczne.
O uregulowanym raczej P H albo zasadowe.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy gleby kwaśne i mówimy tu o takim konkretnym kwasie, jak mówiąc kolokwialnie, czyli gdzie, kiedy to P H nasze jest tam rzędu pięć i pół, poniżej sześciu generalnie, to wtedy lepiej skłonić się ku temu, żeby oznaczyć sobie kwasowość wymienną.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlaczego tak, tak, tak należy zrobić? Ponieważ oprócz wodoru wówczas ta analiza daje też nam informację o tym, jak dużo mamy w kompleksie sorpcyjnym glinu wymiennego, a jak wiemy, no ten glin też potrafi nam w glebie nabruździć.
Mhm. Mhm.
O, to, to o tym może powiemy sobie też w późniejszym etapie naszego dzisiejszego tutaj nagrania.
Mhm. Mhm. No dobra, ale mówimy o kompleksie sorpcyjnym, ale czy, czym w ogóle jest ten, wyjaśnijmy może na początek krótko, czym w ogóle jest ten kompleks sorpcyjny?
Kompleks sorpcyjny w glebie to de facto jest taki nasz naturalny magazyn, w którym mogą być okresowo przechowywane właśnie składniki pokarmowe, które na przykład de facto trafiły do gleby w postaci zbyt dużej dawki nawozowej, tak?
Mhm. Mhm.
I tak jak właśnie wspomniałem, mówimy tutaj o wapniu, o magnezie, o potasie, o sodzie. Też oczywiście amon w-, może wchodzić do kompleksu sorpcyjnego gleby, ale on tutaj, że tak powiem, występuje w niewielkich ilościach. Dlatego przeważnie mówimy o, o tych czterech, tak, dokładnie tak.
I dlatego nie bada się amonu, tak? Mhm.
I jeżeli mówimy o tym właśnie naturalnym magazynie, to jego wielkość, jego pojemność, czyli ta zdolność do wymiennej sorpcji tych kationów zasadowych czy tych kationów kwasowych, zależy przede wszystkim od tego, ile w glebie mamy próchnicy i ile mamy minerałów ilastych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te dwa koloidy, czyli koloidy mineralne, koloidy organiczne, stanowią nam o pojemności kompleksu sorpcyjnego gleby, o jego wielkości.
Mhm. Mhm. A co jest ważniejsze?
Właśnie, to jest dobre pytanie. Co jest ważniejsze? Czy ważniejsze są minerały ilaste, czy ważniejsza jest próchnica glebowa?
Koloidy? Mhm.
Albo też można zadać sobie pytanie, jak my łatwiej możemy wpływać na zwiększenie pojemności. No i tutaj oczywiście musimy się skłonić w kierunku materii organicznej.
Mhm. Tak, bo minerałów ilastych nie, nie dowieziemy raczej. No.
Oczywiście, tak, są jakieś tam różnego tutaj, że tak powiem, sposoby, są, są różne sposoby opisywane też w literaturze, jak na przykład glinowanie pia-, piaszczystych gleb, iłowanie piaszczystych gleb, ale to są dość ekonomicznie nieuzasadnione.
Mhm. Mhm. Niektórzy rolnicy to robią, jak mają możliwość przywiezienia jakiegoś e, e, gleby na pole z, z, z budowy albo coś takiego. To pewnie to jest jedna z tych metod, tak?
Mhm. Tak, ale zdecydowanie łatwiej jest tutaj wprowadzać świeżą materię organiczną i liczyć na to, że w perspektywie tych kilku, kilkunastu lat ona nam przejdzie w tą stabilną formę właśnie materii organicznej, czyli tu mówimy o tej próchnicy glebowej.
Mhm.
I teraz, żeby to jeszcze podkreślić, to możemy sobie porównać, jak wygląda taka naturalna pojemność sorpcyjna właśnie tych dwóch składników.
Mhm.
Tutaj, jeżeli mówimy o próchnicy glebowej, to szacuje się, że taka czysta próchnica glebowa ma pojemność sorpcyjną rzędu od stu pięćdziesięciu do nawet trzystu centymoli na kilogram. Tak?
Mhm.
Centymol na kilogram to jest ważna rzecz, bo to jest jednostka, w której wyrażamy pojemność kompleksu sorpcyjnego gleby.
Mhm.
Może to być jeszcze milimol na...
Mhm. Do trzystu nawet.
Tak, do trzystu nawet.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o minerały ilaste, to jak wiemy, minerały ilaste też się dzielą na tak zwane minerały pęczniejące o takiej budowie jeden do dwóch i minerały właśnie takie sztywne o budowie jeden do jeden.
Mhm.
I te minerały sztywne mają znacznie mniejszą pojemność sorpcyjną, tam rzędu kilku centymoli.
Mhm. Mhm.
Natomiast te minerały właśnie pęczniejące, tak jak na przykład wermikulit, montmorillonit, ilit, to to jest zakres rzędu od pięćdziesięciu do nawet czasami stu osiemdziesięciu centymoli na kilogram, ale i tak mniej niż próchnica.
Ale i tak mniej niż próchnica. Mhm.
Gdybyśmy chcieli jeszcze wejść głębiej w te właśnie tutaj rozważania nasze, co jest lepsze i tak dalej, to na przykład te główne składniki tej stabilnej próchnicy glebowej, czyli tu mówimy o kwasach fulwowych, kwasach huminowych, to tutaj jakbyśmy wyekstrahowali takie czyste kwasy fulwowe czy huminowe, to tu już mówimy o rzędach wielkości osiemset, siedemset, nawet tysiąc centymoli na kilogram.
Mhm. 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 No ale w glebie nie występują czyste, tylko jest mieszanina.
Ale oczywiście tego nikt... Tak, czyste, tylko jest to mieszanina, dokładnie tak.
Mhm. Mhm. No dobra, mamy ten kompleks sorpcyjny, czyli złożony z dwóch głównych części, minerały ilaste i, i, i próchnica.
Tak, dokładnie tak.
I w tym kompleksie sorpcyjnym, a roztworem glebowym zachodzi takie zjawisko jak sorpcja wymienna. Tak? Na, na, na czym on na polega?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I tutaj trzeba zacząć od tego, że to, co jest w kompleksie sorpcyjnym, czy to jest dostępne dla roślin, czy nie. Jest to forma kationowa, więc forma kationowa wydaje się, ok, to jest forma ta właśnie aktywna, która powinna być dostępna dla roślin, ale właśnie to, co jest w kompleksie sorpcyjnym, to jest tak zwana forma zapasowa. Nie, przepraszam, nie zapasowa, tylko forma ruchoma. Czyli ona może potencjalnie być dostępna dla roślin, jeżeli przejdzie nam właśnie to, co powiedziałeś, do roztworu glebowego.
Mhm.
I na tym polega to właśnie to zjawisko tej sorpcji wymiennej, że gdzie zachodzi właśnie zjawisko wymiany składników pokarmowych pomiędzy roztworem a z kompleksem sorpcyjnym gleby i tak samo w drugą stronę, pomiędzy kompleksem a roztworem glebowym.
Mhm.
I to, co jest kluczowe w, tej, w tym zjawisku sorpcji wymiennej, to jest tak zwane istnienie stanu równowagi jonowej.
Mhm.
Czyli na przykład w kompleksie sorpcyjnym mamy wyższe stężenie oczywiście kationów, tak, czy tych plusów właśnie, mówiąc wprost, tych plusów, natomiast w roztworze glebowym one muszą z anionami stworzyć równowagę.
Tych plusów. Mhm. Mhm.
Czyli nie może być tak, że będziemy mieli osiemdziesiąt procent plusów, a dwadzieścia procent minusów, tylko w roztworze glebowym zawsze to będzie pięćdziesiąt do pięćdziesięciu i do tego dąży gleba, działająca prawidłowo oczywiście.
Mhm. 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 No nie tylko gleba, bo w przyrodzie w ogóle wszystko dąży do, do, do równowagi, tak?
Oczywiście.
Ale to jest jeden z takich przykładów właśnie do, do tego, nie?
Tak. Oczywiście tak.
Dobrze, to powiedzieliśmy o tym, że ta, następuje ta wymiana między tym stałymi cząstkami kompleksu sorpcyjnego a płynnym roztworem i do, dąży to wszystko do równowagi. I z tej równowagi rośliny dopiero z tego płynu rozpuszczonego mogą korzystać, tak?
Dokładnie tak.
No ale mamy w Polsce w zasadzie bardzo różne gleby, nie tylko lekkie, piaszczyste, ale mamy i gliny, i iły, i jakieś mady, i, i, i różne.
Oczywiście.
Czy różne typy gleb mają właśnie różny kompleks sorpcyjny?
Oczywiście, jak teraz sobie wyjdziemy od tego, co już powiedziałem, czyli że kompleks sorpcyjny, jego wielkość zależy od ilości próchnicy, minerałów i lasy, no to już każdy sobie odpowie, że faktycznie tak jest. Jeżeli mamy takie gleby stricte piaszczyste i tutaj jeżeli mówimy o typologii, tutaj byśmy przytoczyli najlepiej gleby na przykład rdzawe, które też się zdarzają w naszych polach uprawnych. No to w takiej glebie rdzawej my nie możemy się spodziewać, że w poziomie próchniczym będziemy mieli kompleks sorpcyjny o pojemności rzędu dwadzieścia trzydzieści centymoli, tylko raczej właśnie cztery, pięć, sześć centymoli.
Mhm. Mhm. Te rdzawe gleby to dodatkowo są często kwaśne chyba, z tego co pamiętam, tak?
Dokładnie tak. Też mogą być kwaśne, chyba że są w odpowiedniej agrotechnice, a my możemy tą agrotechniką pozytywnie wpływać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest też ważna tutaj cecha, o której jeszcze nie powiedzieliśmy, że właśnie my regulując odczyn, zwiększając ten odczyn, wpływamy też na zwiększanie pojemności sorpcyjnej. I to się dzieje przede wszystkim dzięki obecności kwasów fulwowych, które dzięki temu, że mają dużo takich grup funkcyjnych, jak właśnie grupy karboksylowe i grupy fenolowe, One, jeżeli my zwiększamy odczyn, tracą taki proton wodorowy i przez to mają większe powierzchnie, gdzie mogą być wymiennie absorbowane właśnie kationy.
Mhm. Mhm. A, tak obrazowo mówiąc, tracą minus, tracą plusy, plusy, nabierają minusa i przyjmują inne plusy.
Tracą plus, tak, stają się minusem, tak jest. Dokładnie tak, wyjaśniłeś to idealnie teraz w tym momencie, tak jest.
Mhm. Dobra.
Ta, także jeżeli chodzi o te gleby rdzawe, to właśnie raczej takie ubogie cztery do sześciu centymoli na kilogram.
Mhm.
Natomiast jeżeli byśmy poszli sobie w kierunku tych gleb, które najczęściej spotkamy, czyli gleby płowe, i tutaj oczywiście też to będzie warunkowane, czy to będą gleby płowe, gdzie ten poziom próchniczny będzie o uziarnieniu piasku gliniastego, czy gliny lekkiej, czy na przykład piasku słabogliniastego, to to, ile my tam mamy właśnie tych minerałów ilastych naturalnie, a próchnicy glebowej będzie to warunkowało. I na przykład na takiej glebie, gdzie mamy na przykład, dajmy na to dwa do trzech procent minerałów ilastych i na przykład około półtora procent próchnicy czy dwa procent próchnicy, no to więcej niż dziesięć centymoli też się nie możemy spodziewać. Tak? Także tak to się będzie kształtowało w glebach płowych.
Mhm.
Natomiast w tych najżyźniejszych naszych glebach, czyli w czarnych ziemiach wytworzonych z glin, w czarnoziemach wytworzonych na lessach, tam spokojnie już te dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymoli możemy złapać.
Mhm. Możemy, ale żeby to wiedzieć, trzeba to, co powiedzieliśmy na początku, trzeba zbadać.
Oczywiście, tak. Tak.
Trzeba zbadać, otrzymujemy z laboratorium wyniki w różnych jednostkach i te wyniki trzeba teraz zinterpretować.
Dokładnie.
I, teraz, i, i, i to chcemy teraz pokazać, jak to łatwo zrobić.
Bo tak, bo, bo to, co właśnie powiedziałeś, czasami laboratoria dają nam wyniki już właśnie przeliczone w milimolach na sto gram, wtedy nie musimy przeliczać właśnie z tych wyników, tak powiem, surowych, tak?
Mhm. Przeliczać nie, ale interpretować.
Interpretować, tak.
Mhm.
Ale już coraz więcej laboratoriów też nam daje wyniki właśnie w miligramach na sto gram i wtedy musimy jeszcze przeliczyć właśnie na tą, na tą masę molową.
Mhm. I teraz pokażemy, jak, jak, to, jak to przeliczać, jak to interpretować. Najlepiej na przykładzie. Na potrzeby tego odcinka przygotowaliśmy dwa przykłady. Proszę, e, e, powiedz.
Tak. Tutaj te przykłady, które wykorzystamy, żeby właśnie te dane wprowadzić do kalkulatora, będą pochodziły z poziomów powierzchniowych dwóch gleb. Będzie to gleba płowa i gleba murszowata. I tutaj widzimy teraz pierwszą glebę, właśnie glebę płową, gdzie mamy zawartość frakcji lasy na poziomie trzech procent. To możemy nawiązać, że to będzie uziarnienie piasku gliniastego lekkiego. To jest też ważne w kontekście kalkulatora, o czym później powiemy. Zawartość węgla organicznego zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa, czyli tutaj przeliczając na próchnicę byłoby to około jeden przecinek sześć do jeden przecinek siedem procent próchnicy. P H oznaczone w wodzie jednomolowym K C L kształtuje się na poziomie tutaj sześć przecinek siedemdziesiąt dwa, sześć przecinek dwadzieścia trzy, czyli widzimy, że ta różnica jest na poziomie około zero przecinek pięć, więc jak już Państwo pewnie też wiecie i orientujecie się, jest to dość dobra różnica, jeżeli to właśnie ona wynosi około zero przecinek pięć do jednego pomiędzy wodą a K C L-em. No i to, o co nam chodzi najbardziej, czyli wyniki zawartości kationów zasadowych i wyniki kwasowości hydrolitycznej. Mamy oznaczony wapń, magnez, potas, sód, jednostki, ale wyrażone w miligramach na sto gram. Natomiast kwasowość hydrolityczną przeważnie otrzymujemy już w milimolach na sto gram i tutaj w tym wypadku tej gleby jest to zero przecinek sześćdziesiąt dwa.
Może dodam tutaj, że laboratoria przys- przysyłają wyniki oznaczenia kwasowości hydrolitycznej oznaczone często jako H H albo K H.
Tak jest, no bo kwasowość hydrolityczna to skrótem się nazywane jako, jako, jako duża literka H i mała literka H.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i teraz gdybyśmy mieli właśnie zarówno kwasowość hydrolityczną, jak i kationy zasadowe wyrażone w milimolach, nie ma potrzeby przeliczania, tak? Ale my tutaj mamy je w miligramach na sto gram, więc najpierw musimy te jednostki sprowadzić nam też do tej samej wartości, czyli, znaczy do tej samej, przepraszam, te, te wartości musimy sprowadzić do tej samej jednostki, czyli też do milimoli na sto gram. I tutaj też chciałbym zaznaczyć, żeby Państwo też byli tego świadomi. Centymol na kilogram gleby to jest to samo, co milimol na sto gram gleby, to samo, co miliekwiwalent na sto gram gleby, bo my też czasami się spotykamy z takimi wynikami ze stacji chemiczno-rolniczych czy z laboratoriów, gdzie właśnie one są dokładnie tak.
Ale to pokażemy, jak, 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 to, wpisy, jak to wpisywać.
Czyli to jest ta pierwsza gleba, którą będziemy mhm. analizować. Natomiast gleba numer dwa, gleba murszowata, skrajnie odmienna. I ta odmienność jej tutaj przede wszystkim wyraża się w zawartości węgla organicznego. Tam mówiliśmy sobie, że było zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa, tutaj mamy blisko, znaczy nie blisko, tylko ponad sześć, sześć przecinek dwanaście. To na próchnicę daje nam prawie około dziesięć procent. P H pięć przecinek dwa w wodzie, cztery i pół w jednomolowym K C L-u, czyli gleba kwaśna.
Mhm.
I tutaj wyniki zawartości kationów zasadowych mamy wyrażone już w milimolach na sto gram, to jest też oczywiście wapń, magnez, potas, sód, ale z racji tego, że była to gleba kwaśna i o tym wiedzieliśmy na podstawie analizy P H, zdecydowaliśmy się oznaczyć kwasowość wymienną. Dlaczego? Bo tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, przy glebach takich już kwaśnych występuje też w kompleksie sorpcyjnym podwyższona zawartość glinu.
Mhm. Mhm.
I tutaj widzimy, że oprócz wodoru, który wynosi około cztery przecinek dziewięćdziesiąt osiem milimola na sto gram, mamy też zawartość glinu, która stanowi jeden przecinek siedemdziesiąt dwa milimola na sto gram gleby.
Mhm. Mhm.
No i teraz przejdziemy do kalkulatora i wprowadzenia tych danych.
Bardzo skomplikowane są te różne obliczenia, ale my wyszliśmy Państwu naprzeciw i zrobiliśmy takie narzędzie, które pozwoli to łatwo przeliczyć i pozwoli to łatwo y, interpretować również. I teraz chcemy to omówić. Y, narzędzie to, to jest taki kalkulator właściwości sorpcyjnych gleby. Gdzie go znaleźć? Na naszej stronie internetowej top agrar kropka p l. Wystarczy wejść na stronę. W zakładce finanse mamy podzakładkę kalkulatory i tu jest już kilka kalkulatorów, o których zresztą za, zachęcam do zapoznania się z nimi. Mamy kalkulator rolniczy, jak szybko przeliczyć właściwości sorpcyjne gleby. Jeżeli ktoś nie zapamięta tej ścieżki, jest dużo prościej. W dowolnej wyszukiwarce internetowej wystarczy wpisać takie hasła jak kalkulator, właściwości sorpcyjne, Top Agrar.
No i widzimy pierwszy wynik wyszukiwania, tak.
I pierwszy wynik, jaki pokazuje się, jak szybko policzyć właściwości sorpcyjne gleby. I to jest ta sama strona internetowa. Jesteśmy na stronie internetowej. Tutaj jest też instrukcja, jak tym się posługiwać.
Natomiast jeżeli wejdziemy dalej, to mamy ten kalkulator. I teraz, Bartku, jak, jak się nim posługiwać?
Tak. Okej. To teraz musimy się podzielić, czy ty wprowadzasz dane, czy ja wprowadzam dane, może...
Ja mogę wprowadzać, a ty, a, a ty tłumacz.
Okej, a ja będę podawał, tak? Te, które właśnie przed chwilą Państwu pokazaliśmy na przykładzie tej gleby płowej i gleby murszowatej.
Mhm.
W pierwszej kolejności zajmiemy się glebą płową. Czyli tak, przy glebie płowej mieliśmy wyniki podane w miligramach na sto gramów. To jest pierwsza rzecz, którą musimy wybrać.
Mhm. I tutaj widzicie, mamy różne e, wyniki, tak?
Jednostka.
Mamy miligramy, ale mamy też miliekwiwalenty, mamy centymole, mamy milimole.
Tak.
Żeby łatwiej było, jakie wyniki otrzymacie, otrzymacie, takie wpiszujcie, yy, wybierzcie, tylko nie zapomnijcie o tym, bo ta, takie jednostki wpiszcie, bo jak pomylicie jednostkę, to będzie inna interpretacja, to jest ważne.
Jednostki. Jednostki, tak. Oczywiście. Ok, czyli mamy wybraną jednostkę, jest to miligram na sto gram gleby. No i teraz, Tomku, bym Cię poprosił, ja będę tutaj czytał, a Ty wpisuj te wyniki do kalkulatora.
Mhm.
Czyli tak, w przypadku wapnia dziewięćdziesiąt dwa przecinek osiem, magnez jedenaście przecinek siedem miligramów na sto gram, pot, tak, jedenaście przecinek siedem, potas trzydzieści sześć przecinek sześć, sód jeden przecinek czterdzieści dwa i zawartość wodoru zero przecinek sześćdziesiąt dwa, czyli ta wartość kwasowości hydrolitycznej, którą żeśmy oznaczyli, tak?
Mhm. Jeden, czy mamy siedem? Mhm. Mhm. Tu możemy dodać, że obok mamy zawartość kwasów kwasowych, ale to jest dla gleb tych kwaśnych, o których mówiliśmy, tak?
Tak, o których za chwilę też pokażemy taki przykład.
Mhm.
I teraz kolejną rzecz, którą musimy tutaj wybrać, to jest rodzaj gleby. I rodzaj gleby wybieramy na podstawie składu granulometrycznego.
Mhm. Mhm.
W przypadku tej gleby analizowanej był to piasek gliniasty lekki. Tak? Także jeżeli Państwo takich informacji nie macie, to też zachęcam, żeby zlecić sobie badanie składu granulometrycznego do stacji chemiczno-rolniczej lub jakiegoś innego laboratorium.
Mhm.
A jeżeli nie, to na mapach glebowo-rolniczych też takie informacje Państwo uzyskacie, co się znajduje we wierzchniej warstwie waszych gleb na polu.
Mhm. Na wierzchni albo w tej warstwie, którą badamy, bo niekoniecznie musimy wierzchnię warstwę badać, tak?
Dokładnie. Oczywiście, oczywiście też.
Ważna rzecz też miąższość warstwy, tak?
Tak, tak, miąższość warstwy.
Jaką...
Tutaj w tym wypadku to było trzydzieści cztery. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ kalkulator też, później wyliczając zasoby, musi poznać jakby masę gleby właśnie w tej badanej warstwie, w tym wypadku trzydzieści cztery centymetry i do tego też potrzebuje wartości gęstości objętościowej. I tą gęstość objętościową tutaj ten kalkulator z automatu przyjmuje dla określonego rodzaju gleby, właśnie czy to jest piasek gliniasty lekki, piasek słabogliniasty i tak dalej, i tak dalej. Miąższość warstwy musimy też wybrać, w tym wypadku to było trzydzieści cztery centymetry. I opcjonalnie jeszcze też możemy podać zawartość węgla organicznego zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa, ponieważ tak, dokładnie tak, ok.
To pozwoli wyliczyć nam zawartość próchnicy, tak? I mamy wyniki.
I po prawej stronie otrzymujemy procentowy udział poszczególnych kationów w kompleksie sorpcyjnym gleby i widzimy, że wapń stanowi blisko sześćdziesiąt pięć procent, magnez około trzynaście procent, potas trzynaście procent, sód około jeden procent i wodór wymienny osiem przecinek sześć procent.
Jak widzicie, są tutaj kolory. Te kolory też coś mówią.
Tak jest, oczywiście. Jeżeli mamy kolor niebieski, pokazuje nam, że danego składnika w kompleksie jest za mało. W tym wypadku widzimy, że taka sytuacja występuje w kontekście wapnia.
Mhm.
Optimum oznaczone jest kolorem zielonym, natomiast zbyt duża ilość składnika, która sugeruje nam ograniczenie używania takiego nawozu, kolorem czerwonym.
Mhm.
Także widzimy, proszę Państwa, na pierwszy rzut oka, że problemem w tym wypadku, problemy są dwa.
Mhm.
Pierwsza, za mała ilość wapnia, druga, za duża ilość potasu.
Dobra. I co z tym robić?
I teraz właśnie, jeżeli my wiemy, że ta gleba ma w miarę uregulowany odczyn, tak, bo tutaj odczyn w wodzie wynosi sześć przecinek siedem, to takim podstawowym zaleceniem byłoby oczywiście stosowanie nawozów wapniowych, ale niekoniecznie w formie węglanowej, tak?
Mhm. Mhm.
Bo nie zależy na tym, żeby ten odczyn jeszcze podnosić, tylko możemy użyć jakichś nawozów wieloskładnikowych zawierających wapń, żeby tylko budować pulę tego składnika, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast w kontekście potasu zdecydowanie tutaj zalecam, żeby ograniczyć nawożenie potasowe nawet do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent, tak?
Mhm. Mhm. I oszczędność konkretna.
Mniej. Oszczędność konkretna, a mogę sobie dać tutaj, że tak powiem, może nie obcinać rękę akurat, ale mogę się założyć, że na pewno na plonie to się nie, nie odbije i żeby to też potwierdzić, te moje dywagacje, wielokrotnie właśnie spotykamy się z, z rolnikami, którzy właśnie zrobili sobie badania właściwości sorpcyjnej gleby i u nich też wyszło w kompleksie, że jest za dużo potasu i właśnie ograniczając o trzydzieści do czterdzieści procent nawożenie potasowe uzyskali nawet wyższe plony.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak?
Dobra, mamy też takie wyniki, a przede wszystkim jeden wynik, stopień wysycenia kompleksu sorpcyjnego kationy zasadowe. Tutaj wyskoczy, wyskoczyło nam dziewięćdziesiąt jeden przecinek cztery. Co to oznacza?
Tak. No jest to ponad dziewięćdziesiąt procent wysycenia zasadami w tej glebie, także to już jest nawet aż za dużo, można by było powiedzieć, ale tutaj, jak powiedziałem, mamy glebę, która ma P H w okolicach nawet siedmiu, więc trudno się spodziewać innego wyniku.
Mhm.
Ale jeszcze inne wartości, które dla nas są kluczowe, to jest pojemność kompleksu sorpcyjnego tej gleby, wynosi około siedmiu milimoli na sto gram, czy siedmiu centymoli na, sto, na kilogram gleby, to jest jeden do jeden.
Mhm.
Także ta gleba też nie charakteryzuje się jakimś bardzo pojemnym tym magazynem na składniki pokarmowe i dlatego też to też sugeruję nam to, żeby odpowiednio właśnie tutaj dbać, zarządzać tym na-, nawożeniem, żeby nie wnosić za dużo nawozów, ponieważ jeżeli roślina czegoś nam nie pobierze, tak, to niestety to zostanie nam później wypłukane z gleby do wód gruntowych.
Mhm. Ten kalkulator pozwala też nam określić dawki nawozów, tak? W tym przypadku widzimy, że jest na niebiesko za mało wapnia i możemy podnieść sobie wysycenie kompleksu sorpcyjnego wapniem, na przykład do osiemdziesięciu procent, ale jeżeli...
Oczywiście tak. Mhm. Znaczy ja bym może Tomku sugerował, żeby nie skakać od razu z takiej wartości sześćdziesięciu kilku na już osiemdziesiąt, tylko żeby to robić sobie stopniowo.
No, mhm, mhm. Właśnie. Mhm.
I w pierwszym kroku bym sugerował te siedemdziesiąt, tak?
Właśnie. To...
I wtedy zobaczmy, kalkulator nam wylicza, jaką dawkę w kilogramach na hektar właśnie wapnia mamy tutaj wnieść z nawozem.
Mhm. Mhm.
Oczywiście mówimy tutaj o, o, o czystej formie składnika. I wychodzi nam około sześćdziesiąt kilogramów na hektar.
Mhm.
I to potencjalnie pomoże nam w przeciągu jednego, dwóch sezonów podnieść właśnie tą zawartość tego wapnia do poziomu siedemdziesięciu procent w kompleksie sorpcyjnym.
Mhm.
Tutaj mamy glebę piaszczystą, więc optymalnie byłoby z punktu widzenia na przykład trwałości struktur, żeby właśnie ten stosunek między wapniem a magnezem był w miarę węższy.
Mhm. Mhm.
Tak? Dlatego właśnie te siedemdziesiąt do około dziesięciu do dwunastu procent magnezu byłoby tutaj jak najbardziej optymalne.
Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że my zwiększając ilość tego wapnia, automatycznie będziemy też zmniejszać procentowy udział magnezu innych składników pokarmowych, tak?
Tak. Mhm.
Okej.
Dobra, no i mamy y, jeszcze magnez, tak jak powiedzieliśmy.
Ale tutaj magnezem bym się w ogóle nie zajmował w tym przypadku tej gleby.
Mag- magnezem nie, y, można podnieść, tak, ale jest na, na zielono, więc nie, nie ma, nie ma co robić.
Nie, tutaj bym się tutaj tym na razie nie zajmował.
Dobra, to wprowadźmy teraz dane drugiej gleby.
Dobrze, druga gleba, gleba murszowata.
I tutaj dla odmiany wyniki, jakie nam przesłała stacja chemiczno-rolnicza, były już w milimolach na sto gram, więc de facto nie musimy już przeliczać z miligramów, tylko od razu mamy w tych jednostkach, w których też wyrażona jest kwasowość gleby.
Mhm. Ale tą jednostkę wybieramy w kalkulatorze.
Tak, oczywiście.
Zobaczcie, że zaraz zmieniła się jednostki również wszystkich innych.
Mhm. I tak, wapń na poziomie osiem przecinek siedemdziesiąt osiem milimola na sto gram, magnez dwa przecinek zero dziewięć, potas jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć, sód zero przecinek pięćdziesiąt cztery. I teraz pomijamy wartość kwasowości hydrolitycznej, ponieważ to jest gleba, gdzie pH w wodzie wyszło nam pięć przecinek dwa, więc tutaj zrobiliśmy analizę kwasowości wymiennej, czyli mamy jakby zawartość dwóch kationów kwasowych. Pierwszym z nich jest wodór cztery przecinek dziewięćdziesiąt osiem, drugi to glin jeden przecinek siedemdziesiąt dwa. Ok. I idziemy teraz na dół i też musimy wybrać rodzaj gleby. I teraz, szanowni Państwo, tak. Tutaj mamy podane różne grupy granulometryczne, ale w przypadku utworów organiczno-mineralnych lub utworów organicznych przeważnie składu granulometrycznego się nie wykonuje. Jeżeli mówimy o utworach właśnie murszowatych, murszastych, to tutaj najlepiej przyjąć sobie albo piasek słabogliniasty lub piasek gliniasty lekki. Ja bym tutaj proponował piasek słabogliniasty dla tego utworu, który my analizujemy. Miąższość dwadzieścia osiem centymetrów. I zawartość węgla sześć przecinek dwanaście. Okay.
Mamy wyniki, pojawiły się, jak widać, dużo czerwonych i tylko jeden zielony, czyli są problemy.
Tak, są problemy w tej glebie i problemy są następujące. Zbyt mała zawartość wapnia, ale to też koresponduje do tego, ile mamy kationów kwasowych, tak?
Mhm.
Blisko trzydzieści pięć procent, więc tutaj zdecydowanie wapnowanie tejże gleby.
Mhm.
Ale zadajmy sobie pytanie teraz, czy wapnowanie wapnem w formie węglanowym, czy jakimś innym tutaj yy, nawozem.
Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że w tej glebie już jest podwyższona zawartość glinu.
Mhm.
Glin, o jego konsekwencjach dla rozwoju systemów korzeniowych i innych części generatywnych roślin nie muszę nikomu z Państwa tutaj przypominać, więc naszym pierwszym zadaniem będzie neutralizacja tego glinu w glebie.
Mhm.
I to najlepiej robi stosując nawozy typu siarczan wapnia, czyli to popularny gips, tak?
Mhm.
Ponieważ wapń nam wejdzie do kompleksu sorpcyjnego gleby, czyli nam będzie budował pulę tego wapnia, natomiast y, ta reszta siarczanowa w roztworze glebowym zacznie nam neutralizować ten, ten, ten jon glinu.
Mhm. Wiąże się z tym glinem.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Czyli będziemy jakby robić dwie pieczenie na jednym ogniu.
Mhm.
Będziemy neutralizować sobie glin i będziemy też budować zasoby tego wapnia w kompleksie sorpcyjnym gleby. To jest pierwsza rzecz.
Mhm.
Jeżeli my będziemy budować tutaj zasoby tego wapnia, to z automatu będzie nam spadał procentowy udział magnezu w kompleksie sorpcyjnym, tak?
Mhm.
Ponieważ on zostanie na samym poziomie de, de facto, więc w dalszej perspektywie myślę, że dobrym pomysłem byłoby stosowanie wapna w formie dolomitowej.
Mhm. W dalszej perspektywie, czyli za rok, za dwa, w momencie, kiedy już uregulowaliśmy ta, siarczanem wapnia.
Tak, za rok, za dwa. Tak, jeżeli już do, dokładnie, dokładnie tak. Czyli wtedy będziemy budować te dwa składniki naraz.
Mhm.
Potas jest na poziomie dziewięć osiem, ale my budując te dwa pierwsze też doprowadzimy z czasem do tego, że on nam tutaj zejdzie do tych pięciu do czterech procent, czyli to optimum, jakie powinno być w glebie.
Mhm.
Sodem też bym się tutaj nie przejmował, bo na poziomie dwóch procent teraz, później też to szybko nam zleci do jednego procenta, jak będziemy budować inne składniki w kompleksie sorpcyjnym.
Mhm.
Także tak jak właśnie wspomnieliśmy tutaj wspólnie, wapń, re- regulacja właśnie odczynu, neutralizacja glinu i też pamiętanie o tym, żeby stopniowo budować tutaj magnez. I wracając jeszcze tutaj do tej dalszej części tego kalkulatora, w którą stronę iść? Aktualnie mamy czterdzieści tam kilka procent zawartości w, w kompleksie sorpcyjnym tego wapnia, więc wybierzmy sobie cel w miarę wiarygodny i to nie może być od razu siedemdziesiąt, więc ja bym sugerował na początek te sześćdziesiąt pięć procent, tak? Żeby stopniowo to osiągnąć. I mam nadzieję, że po jednym, dwóch sezonach już takie zmiany będziemy mogli tutaj zobaczyć w polu.
Mhm. No i wyliczyło nam dawkę tlenku wapnia pięćset kilogramów.
No bardzo duża tutaj, tak. W porównaniu do poprzedniej gleby, to tutaj mamy dziesięciokrotnie wyższą tą dawkę.
Mhm.
W przypadku jeszcze tutaj potasu, bo mówiliśmy sobie, że on automatycznie spadnie, jeżeli my nie będziemy stosować pełnego nawożenia tym potasem, tak?
Mhm.
Bo jeżeli my będziemy znowu dokładać co roku, to niestety utrzymamy go na tym negatywnym poziomie, który niestety będzie blokował nam przyswajalność innych składników pokarmowych.
Mhm.
Także to tyle, jeżeli chodzi o te dwa przykłady gleby, szanowni Państwo.
To co w takim razie możemy osiągnąć, yy, znając te parametry i mieć je obliczone?
Mhm. Przede wszystkim, Tomku, ja myślę, że tutaj warto, żeby wybrzmiało takie jedno zasadnicze stwierdzenie. Czy wartości, zawartości kationów w kompleksie sorpcyjnym mogą stanowić podstawę układania planów nawożeniowych? Absolutnie kationami.
Kationami.
Absolutnie tak nie może być. Tak? Podstawą tego to są potrzeby pokarmowe roślin i też zawartość tak zwanych składników przyswajalnych, które robimy zupełnie inną metodą. Tak? Bo to wtedy o tych składnikach przyswajalnych mówimy o tych formach, które są potencjalnie już teraz dostępne dla roślin, a tutaj wspomnieliśmy sobie, że to, co jest w kompleksie, to jest potencjalnie dopiero jeżeli wyjdzie nam do tego roztworu glebowego, tak? Wtedy dopiero będzie dostępne. Więc znajomość kompleksu sorpcyjnego jest bardzo ważna, ale nie może być podstawą układania planów nawożeniowych. Ona jest podstawą tego, żeby opracować sobie strategię, tak, budowania odpowiedniego chemizmu gleby, bo jak kompleks sorpcyjny jest w odpowiednich proporcjach wysycony tym wapniem, magnezem, potasem, sodem, to wtedy ta gleba chemicznie działa poprawnie.
Długotrwałą.
I po to nam są potrzebne informacje płynące właśnie z właściwości sorpcyjnych gleby.
I chcemy, żeby to mocno wybrzmiało. Po co to jest?
Tak jest. Dokładnie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Oddajemy głos na pole.
Bardzo dziękuję Tomku, dziękuję Bartku, panie profesorze. To garść ogromnej wiedzy, która jest bardzo praktyczna, bo my zawsze myślimy o tym, żeby być praktycznym, blisko was i żeby wam pomagać. A dla wszystkich tych, którzy są naszymi prenumeratorami, mam niespodziankę. Wystarczy tylko wejść na naszą stronę, zalogować się jako aktywny prenumerator i macie darmowy dostęp do kalkulatora. Zapraszam serdecznie, bądźcie z nami.